Czwarta Radzyńska Gala Piłkarska. Jeśli coś odbywa się po raz czwarty, to znaczy, że jest już pewną tradycją. Ta impreza na pewno nią jest. Jest wpisana w funkcjonowanie nie tylko sportowego Radzynia. Serdecznie raz jeszcze witam wszystkich zgromadzonych na czwartej gali L K S Orlęta Spomlek i o zabranie głosu proszę prezesa klubu Krzysztofa Grochowskiego.
Dobry, dobry wieczór Państwu. Także chciałem przywitać wszystkich bardzo serdecznie, zawodników, rodziców zawodników, zaproszonych gości, kibiców. Szczególnie serdecznie chciałbym przywitać pana starostę radzyńskiego, pana Szczepana Niebrzegowskiego, pana wicestarostę Jarosława Ismonta, burmistrza naszego miasta, pana Jerzego Rębka, przewodniczącego Rady Powiatu, pana Roberta Mazurka, przewodniczącego Rady Miasta, pana Adama Adamskiego. Pan Adam był w przeszłości także prezesem naszego klubu. Witam serdecznie także dyrektora szkoły numer dwa, która współpracuje z nami od dawna, pana Cezarego Czarniaka. Witam byłych prezesów naszego klubu, pana Zdzisława Janusa, pana Jacka Piekutowskiego. Witam także sponsorów naszego klubu, bardzo silnie dzisiaj zaprezentowany nasz sponsor tytularny w osobie pana prezesa Edwarda Wajko, pana wiceprezesa Pawła Gacę. Witam także pana Marka Kalinowskiego, przewodniczącego Rady Nadzorczej Spółdzielczej Mleczarni Spomlek. Witam także innych sponsorów. Witam serdecznie pana Sławomira Sałatę, prezesa P U K u, pana Piotra Kopcia, wiceprezesa, pana Adama Frączka, prezesa P K S-u. Witam także pana Sławomira Kiebla z firmy Wodmar, Pana Pawła Oliniczaka z firmy Wobos. I tutaj mam jeszcze kilku innych sponsorów, ale niestety w tej chwili jeszcze chyba nie dojechali, także być może przywitamy ich w trakcie. Dziękuję bardzo za przybycie.
Bardzo dziękuję panu prezesowi. Szanowni Państwo, nasz, nasza impreza jest na tyle porządna, że ma scenariusz i reżyserię. I tego scenariusza zamierzam się trzymać, aczkolwiek będę co chwilę od niego odchodził, bo przed chwilą wymyśliłem pytanie do V I P-ów witanych przed momentem przez pana prezesa i mam pytanie, kto z panów jako młody człowiek grał w piłkę w zorganizowanym klubie? Ręka do góry. No nie jest źle, wielkie brawa. To jest na oko ze czterdzieści procent. Czyli wiemy, o czym mówimy. Szanowni Państwo, solą tej ziemi i sensem działania małych klubów piłkarskich jest szkolenie dzieci i młodzieży. Dlatego większość czasu tej gali to będzie prezentacja drużyn, zespołów, począwszy od najmłodszych, skończywszy na drużynie seniorów. Będą te prezentacje przerywane różnymi atrakcjami, ale o nich przyjdzie czas powiedzieć potem. A teraz powitajmy bardzo gorąco drużynę Skrzatów. Zapraszam. Brawa dla Skrzatów trwają. Za chwilę przed nami drużyna Żaków Młodszych. Zapraszam.
Jak widzicie Państwo, wśród żaków jest jedna żakini, ale o niej będzie za chwilę zdań kilka. Zapraszam zespół Żaków Starszych. Trenerem drużyny jest Patryk Szymala, ale dzisiaj kolegę zastępuje Witalij Mielniczuk. To są zawodnicy z rocznika dwa tysiące dziesiątego. Trenuje tak wiele osób z tego rocznika, że klub był zmuszony do stworzenia dwóch zespołów. Ten zespół prowadzi kapitan Orląt Patryk Szymala. Swoje umiejętności piłkarskie rozwija tutaj dwudziestu chłopców. Trenują dwa razy w tygodniu, biorą udział w turniejach. Mam tu też ciekawą informację, że w ubiegłym tygodniu trener z pomocą rodziców i przy wsparciu finansowym starostwa powiatowego zorganizowali turniej o Puchar Starosty. Drugą drużynę z tego samego rocznika prowadzą Ryszard Grochowski i Robert Nowacki. Zapraszam. Trener Robert Nowacki to bramkarz drużyny seniorów Orląt. Drużyna liczy ponad dwudziestu zawodników. Trenerzy są bardzo zadowoleni z ich postawy. Chłopcy robią bardzo duże postępy. Obie drużyny Żaków Starszych uczestniczą w rozgrywkach Bialsko-Podlaskiego O Z P N, gdzie rywalizują na co dzień z drużynami z Międzyrzeca, Białej Podlaskiej, Parczewa, oczywiście między innymi. I przedstawiamy zespół. Jan Adamowicz. A my już szybciutko przechodzimy do prezentacji drużyny Orlików Młodszych. Zapraszam. Zespół Orlik Młodszy z trenerem Witalijem Mielniczukiem. W grupie trenuje dwudziestu ośmiu chłopców. Można bić brawo, spokojnie.
Treningi odbywają się dwa razy w tygodniu, w poniedziałki i środy, w weekendy udział w turniejach. Pod koniec listopada ubiegłego roku drużyna na trzydniowym turnieju w Krakowie zajęła drugie miejsce w grupie Ligi Europy, wygrywając z takimi zespołami jak Hutnik Kraków, Resovia Rzeszów i remisując ze Stalą Rzeszów. Remi- A na scenę zapraszamy Orlików Starszych, drużynę prowadzoną przez trenera Tomasza Kwapiszewskiego. Drużynę tworzy dwudziestu pięciu chłopców i dwie dziewczynki. Tu proponuję już oklaski. Z rocznika dwa tysiące ósmego i młodszych. Zawodnicy występują w Bialsko-Podlaskiej Lidze Orlika Starszego. Często biorą udział w turniejach, ostatnio w Białej Podlaskiej, Kocku, Łukowie. Młodzi piłkarze bardzo chętnie przychodzą na treningi, trenują z dużym zaangażowaniem, robią regularne postępy. Zespołu drużyna młodzików młodszych. Zapraszam.
To są chłopcy w wieku jedenastu dwunastu lat, którzy ciężko pracują z trenerem Fabianem Ciokiem. Trener jest chory, zastępuje go dzisiaj Daniel Syta. Rocznik dwa tysiące siódmy liczy dwudziestu jeden zawodników. Chłopcy obecnie grają w lidze wojewódzkiej, zajmując po rundzie jesiennej czwarte miejsce. W listopadzie uczestniczyli w ogólnopolskim turnieju Smoka Wawelskiego w Krakowie, gdzie na dwanaście startujących drużyn zajęli szóste miejsce. Grali ze Stalą Rzeszów, Rekordem Bielsko-Biała czy Cracovią Kraków. Zapraszamy zespół Młodzika Starszego. Raz jeszcze zapraszamy trenera Daniela Sytę i witamy zespół. Młodzik starszy to chłopcy z rocznika dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem. Jak Daniel zauważył, niektórzy już go przerastają. Biorą udział w rozgrywkach Wojewódzkiej Ligi Młodzika Starszego. Reprezentują nasz klub w licznych turniejach na terenie całego kraju. W ubiegłym roku zwyciężyli w trzeciej edycji turnieju o Puchar Burmistrza Radzynia Podlaskiego. Jeszcze jedna drużyna do prezentacji. Zapraszam trampkarzy starszych. To są zawodnicy z rocznika dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć. Uczestniczą w rozgrywkach Wojewódzkiej Ligi Trampkarzy Starszych. Od kilku lat wytrwale podnoszą swoje umiejętności pod okiem trenera Sebastiana Żądełka. Brawa dla pana trenera. Stanowią zgrany kolektyw otwarty na nowych kolegów, którzy co roku wzmacniają zespół, przychodząc do Orląt z okolicznych klubów także. I przedstawiamy Kacper Aleksandrowicz, Serdecznie zapraszam drużynę juniorów młodszych.
Got the club going hard on Tuesday. Got your girl in the cut, shake Tuesday. Club going hard on Tuesday. Got your girl in the cut, shake Tuesday. The club going hard on Tuesday. Got your girl in the cut, shake Tuesday. Club going hard on Tuesday. Got your girl in the cut, shake Tuesday. The club going hard.
Szanowni Państwo, zespół trenera Artura Idzikowskiego występuje w pierwszej lidze wojewódzkiej juniorów młodszych i jesienią zajął drugie miejsce, awansując do grupy mistrzowskiej. I tu naprawdę należą się ogromne brawa. Zawodnicy tej drużyny to w dużej mierze uczniowie dwóch klas sportowych o profilu piłka nożna, które funkcjonowały w gimnazjum numer dwa. Czas więc teraz na juniorów starszych. Zapraszam drużynę trenera Edmunda Koperbasa. Drużyna juniorów starszych odniosła w tym sezonie historyczny sukces i wygrywając swoją grupę w lidze wojewódzkiej wywalczyła awans do prowadzonej już na szczeblu centralnym przez P Z P N makroregionalnej Ligi Juniorów Starszych. Już lada chwila młodzi piłkarze zmierzą się z najlepszymi zespołami z województwa podkarpackiego, świętokrzyskiego, małopolskiego i lubelskiego. Takie drużyny jak Stal Rzeszów, Resovia Rzeszów, Stal Starachowice, Hutnik Kraków, Garbarnia Kraków, Chełmianka Chełm. Jest to historyczny sukces radzyńskiej młodzieży, który niewątpliwie podniesie poziom sportowy zawodników. Wielkie brawa!
A teraz zgadnijcie Państwo, którą drużynę będziemy prezentować. Zapraszamy seniorów L K S Orlęta Spomlek Radzyń. W przedstawieniu zespołu wyręczył mnie troszeczkę pan trener Rafał Borysiuk, dlatego zapraszam go tutaj bliżej do mnie.
Proszę Państwa, tak jak Adam powiedział, plebiscyt był dwutorowy. W pierwszej fazie grono kilkunastu osób związanych z lokalną piłką nożną wytypowało pięciu zawodników nominowanych. Czy nominowani zawodnicy w kolejności alfabetycznej to Bartosz Ciborowski, Arkadiusz Kot, Radosław Kursa, Krzysztof Stężała i Patryk Szymała. Teraz poprosimy pana prezesa Edwarda Bajko o odczytanie.
Piłkarzem roku dwa tysiące osiemnastego w głosowaniu kibiców został wybrany Patryk Szymala. Brawo.
Niestety Patryka dzisiaj nie ma z nami, bo uległ kontuzji tuż przed meczem ze Stalą Rzeszów. I w takim razie prosimy może trenera o odbiór nagrody. Panie trenerze.
Dziękuję w imieniu Patryka. Patryk jest tam z nami, niestety siedzi o kulach, nogę ma, nie wiem, chyba czy nawet w gipsie. Yy, także przekażę mu. Yy, na pewno Patryk na tą nagrodę zasłużył. Yy, zresztą ode mnie też głos otrzymał, mogę to zdradzić, bo uważam, że jest to naprawdę prawdziwy wódz, lider i charakter tej drużyny, także gratul- gratulacje, Patryk.
Pan starosta Szczepan Niebrzegowski, bardzo proszę. I pan wicestarosta Jarosław Ejsmont.
Dziękuję bardzo, dobry wieczór. Nie chciałbym zaburzyć takiego wspaniałego tempa, jaką, jakie ma dzisiejsza impreza. Jestem pod wrażeniem z kilku powodów. Przede wszystkim dlatego, że jestem pierwszy raz. Po drugie, jestem pod wrażeniem ogromnej pracy, jaką tu trenerzy, yy, prezesi klubu wykonują z młodzieżą, bo uważam, że szanujący się klub piłkarski to przede wszystkim żyje swoją szkółką, a tutaj ta szkółka widać, jest bardzo rozwinięta. Jestem spokojny, spokojny o przyszłość klubu. Chcę powiedzieć, że samorząd powiatowy uważa, że Orlęta Spomlek Radzyń należą do naszych klejnotów koronnych. Jestem wręcz tego pewny, a jednocześnie chcę zadeklarować, że powiat radzyński, a wypowiadam się nie tylko w swoim imieniu, a w imieniu pana wicestarosty Jarosława Ejsmolta, w imieniu zarządu powiatu radzyńskiego, radnych, będzie wspierał, wspierał ten klub. Niech wyrazem tego będzie ten skromny podarunek. Piłki, meczówki, ludzie z branży wiedzą, o czym mówiłem. Poproszę pana prezesa. Dobrze by było, żeby w meczu wygranym <laughs> służyły. I sukcesu, sukcesów wiosną. Wszystkiego najlepszego.
Serdecznie dziękujemy panu staroście. Zapraszam pana burmistrza Jerzego Rębka. Bardzo proszę.
Panie prezesie, szanowni państwo, Dzisiaj przeżywaliśmy ten mecz, o którym tak obszernie powiedział pan trener, a ja powiem w ten sposób, a my jesteśmy z was dumni. Jesteśmy dumni z Orląt Radzyń, z pracy szkoleniowców, działaczy, samych sportowców szczególnie, ale również sponsorów, bez których ten klub nie mógłby tak funkcjonować. To Państwa również udział jest w tym sukcesie tych wszystkich zawodników. Dziękuję serdecznie, panie prezesie. Dziękuję serdecznie całemu zarządowi, wszystkim działaczom, tak jak powiedziałem, wszystkim sponsorom. Panie prezesie, tutaj zwracam się do pana prezesa Edwarda Bajko. Panie prezesie, szanowni panowie reprezentujący spółdzielnię mleczarską, ale również inne, mniejsze zakłady. Wielkie słowa uznania za wasze serce, za to zainteresowanie się wielką kulturą w Radzyniu. I tak jak tu jesteśmy, przewodniczący Rady Miasta Adam Adamski i pan Jarosław Zaprzalski, radny Rady Miasta, wyrażamy wielką wdzięczność i też chcemy przekazać te drobne, symboliczne upominki, a te większe są w transzach w czasie roku budżetowego.
Myślę, że te upominki prze, przekują się, wpadając do siatki przeciwników, w kolejne sukcesy klubu.
<clears throat> Dlatego proszę o głos raz jeszcze pana prezesa Krzysztofa Grochowskiego.
Proszę Państwa, chciałem podziękować wszystkim ludziom dobrej woli, naszym sponsorom, władzom samorządowym, którzy wspierają nasz klub i dzięki temu możemy odnosić takie sukcesy. Zapewne sporo kojarzy mnie jako prezesa, ale tak naprawdę o tym, co się dzieje w klubie, większość decyzji podejmuje zarząd wybierany przez walne zebranie członków raz na dwa lata. Chciałbym przedstawić kolegów z zarządu. Zacznę może od Zdzisława Janusa, najstarszego stażem, członka zarządu od trzydziestu czterech lat z przerwami. Zapraszam Wiesława Wawrzaszka, wiceprezesa. Wiceprezesa Grzegorza Bożyma.
Skarbnika Włodzimierza Domańskiego. Sekretarza Grzegorza Szrama. Członków zarządu Artura Fijałkowskiego i Jarosława Musiatowicza. To jest właśnie nasz ośmioosobowy zarząd.